Niechby mnie pojebali i skarali śmiercią, szczęśliwy jestem twojej słuchać woli. Mam chęć zostać, nie mam woli odejść. Mam chęć zostać, nie mam woli odejść. Witaj śmierci widmo, Julia tak pragnie. No cóż, ma duszo, mów. I śmiercią szczęśliwy jestem twojej słuchać woli. Czy była kiedyś dama tak wabiona? Wabioną.
Ja nie wiem, co ja mam <laughs> powiedzieć.
Dzień dobry. Chcielibyśmy Państwa zaprosić na premierę Ożenku. Można powiedzieć, <laughs> że Ożenku. Jest to Teatr Polski Czeski Film. Jest to ambitny spektakl teatralny, eksperymentalny, w doborowej obsadzie. Znakomita komedia w doborowej obsadzie. Tak na święta w Polsacie.
Zapraszamy.
Zapraszamy.
Święta prawda, że od losu trudno uciec. Próbowałam się zwyciężyć, ale na nic.
Nazywa się to Teatr Polski Czeski Film. Jest to grupa prowadzona przez Piotra Lizaka. Znaczy zaczęło się od tego, że była to grupa kompletnie amatorska. Jakby ludzie zrzeszeni do tego, żeby coś wspólnie zrobić. Wybór padł na Ożenek. Z tego co wiem, to te próby trwają już od długiego czasu. Ja tam jestem od około 2 miesięcy chyba. Może trochę więcej. Wszedłem w zastępstwo. Po prostu mnie Piotrek poprosił o to, żebym mu pomógł z postacią jajecznicy.
I ja to zapominasz ciągle o tym, dobra? No tak. Robisz tam klasy i fakt. Dobra? To zróbmy teraz tą muzyczką, dobra? Adam?
Teraz jest rozkład sił 4 amatorów zaangażowanych od początku i trójka aktorów z dużo krótszym stażem współpracy, ale dogadaliśmy się bardzo dobrze.
Jest to no, bardzo eksperymentalny projekt. Nie ma tam jakby... Znaczy założenia były pracy czysto warsztatowej, co na pewno jest widoczne, bo nie ma przyczynowo-skutkowości, nie ma jakby, poza tym, że trzymamy się tekstu o Żenku, to nie ma tam jasno zarysowanych postaci. Nie ma czegoś takiego, że jedna osoba, która gra Fiokłę czy Podkolesina, to jest od początku do końca ta sama osoba. Jakby praktycznie co scena jest zmiana, dlatego tu jest właśnie widać, że to była praca bardzo taka warsztatowa, bardzo otwierająca właśnie ludzi jakby niedoświadczonych ze sceną, a po prostu wyrażających dużą chęć i jak najbardziej też uważam, że umiejętności mają na pewno odwagi do pozazdroszczenia, jakby jeżeli chodzi bardzo chodzi o szlachetny wygłup w tym. No niby aktor po szkole teatralnej i pracujący w teatrze, to nieraz miałem większe opory niż właśnie ci ludzie nie pracujący w teatrze, czy nie pracujący w filmie, którzy radzą sobie z tym świetnie. Jakby myślę, że to jest dla nich dzięki temu, że była po prostu dobra zabawa z Piotrem, to efekt jest taki, że naprawdę chcemy to robić, chcemy się spotykać, cieszymy się z tych prób i jakby przy tak rzadkim czasie spotykania się, bo to były praktycznie raz, dwa razy w tygodniu próby, to w ogóle nie ma nic wspólnego z pracą taką teatralną, to efekt jest no na pewno będzie zaskakujący. No nie jest to coś normalnego, coś pospolitego, co można zobaczyć na scenach.
3, 2, 1. Impro!
Znaczy tak naprawdę Klub Komedii jest grupą komediową, a nie chcieliśmy się nazywać ani kabaretem, ani grupą improwizacyjną, bo nie chcieliśmy w żaden sposób ograniczać swoich możliwości do działania, więc jest pięciu młodych, tak powiem, a ambitnych i wesołych ludzi, którzy chcą coś robić i zajmują się stand-upem, improwizacją i kabaretem również.
Słuchajcie, drugi blok składa się również z pięciu gier i ten blok rozpoczniemy grą pod tytułem Kto, czym, gdzie. A więc przeniesiemy się na miejsce zbrodni, ale najpierw poproszę cztery osoby, które wezmą w tym udział. Będą to Kasia, bo jest twarda, Kuba, bo przyszedł, Paweł, bo nigdy nie narzeka i dla równowagi Łukasz.
Cały kwiecień i cały maj, w każdy poniedziałek w Jazzkino będą się odbywać imprezy pod tytułem Poniedziałkowe IMPRO-mocje.
A tak naprawdę to jest kontynuacja myśli, którą zaczął parę miesięcy temu Maciek Wojciechowski z FRU. A prowadził tutaj takie spotkania, gdzie improwizatorzy mogą spokojnie się spotykać i wygłupiać według gier improwizowanych i bawić przy tym publiczność, bo o to chodzi. A my lubimy poniedziałki, więc w poniedziałki można się dużo uśmiechać. A Jazzkino nam zaproponowało, że możemy jakby tą myśl podchwycić i ją kontynuować, więc to jest dokładnie to, co Klub Komedii robi w tym momencie.
Gdzie? Dobra, to zapraszam w takim razie Kasię i Łukasza jeszcze na scenę. Słuchajcie, brawa, brawa dla nich.
W każdy poniedziałek 6 osób bierze udział w spektaklu, nazwijmy to w ten sposób. Jedna osoba jest osobą prowadzącą, czyli nie bierze udziału w grach, ale tłumaczy publiczności i zawodnikom, na czym to będzie polegać.
Przestań! Bo można nas nie usłyszeć. Kto? Ja wezmę swojego kolegę, wiesz? Bo? Pomyślałem? Pewnie się pojawił, stoi za mną. Tak! To on! To człowiek artykuł gospodarstwa domowego, pół człowiek, pół misek.
A pozostałe 5 osób bierze udział w kolejnych grach. Jest to tak zrobione, że są w tym zarówno członkowie klubu komedii, jak i grupy inicjatywy scenicznej FRU. No i również goście specjalni, którymi są bardzo często kabareciarze lub aktorzy Lubuskiego Teatru.
I według kolejności, kto zabił?
Księżniczka zamieniona w ropuchę.
Dobra.
Kijanka.
Kijanka.
Smerfetka.
Dbam o to, żeby każdy poniedziałek był jakiś gość, a czasami nawet ich dwójka. I do tej pory mieliśmy już okazję pracować z Joasią Koc, a z Łukaszem Kucharzewskim, a więc znakomitymi aktorami naszego Lubuskiego Teatru.
Nie, matka, była matka.
Otwórz matkę, dobrze.
Była matka.
Łukasz się szykował do tego.
Mam taki scenariusz. Moja matka jest jak teatr. W kulisach możesz wszystko.
Ale naprawdę?
Może zmienił. O, mam. Mam, która nie obraża.
Moja matka jest jak teatr, ciągle inna osobowość.
Dziękuję. Moja matka jest jak teatr, odgrzewa kotlety.
No i gościem ostatnio była również Katarzyna Sobieszek, znana przecież doskonale z kabaretu Made in China.
Czy to pan zgłaszał, że ukradli panu samochód?
Tak!
Tak jest!
Mógłby mnie pan zakuć?
Tak!
To jest właśnie ciekawa sprawa, że kabareciarze i aktorzy, którzy teoretycznie mają styczność z improwizacją, mogą teraz spróbować czegoś innego. I kiedy mieliśmy okazję porozmawiać z Łukaszem właśnie po występie, on był pełen emocji, to było dla niego niesamowite, to było fajne przeżycie. On jakby próbował czegoś nowego i bardzo odważnie grał w scenach, co podobało się publiczności i myślę, że dla niego było całkiem fajnym wyzwaniem. No a Kasia Sobieszek, wiadomo, to jest sprawdzona firma, więc Kasia jakby lubi wyzwania i tutaj jak najbardziej mam nadzieję, że jej się podobało.
Mój przyjaciel jest wielką stopą i ma taką super moc, że pachnie jak choinka zapachowa.
Kto to powiedział?
Klub Komedii zaprasza w każdy poniedziałek do klubu Jazzkino na poniedziałkowe IMPRO-mocje. Będzie dużo fajnej zabawy, no i fajni goście. Lubimy poniedziałki.